Hej, cześć, witajcie z tej strony Horrhe. Zapraszam was na kolejny odcinek z GTA 4. No, może nie odcinek, odcineczek. No i co, patrzcie, mamy nową chatę. To jest ta, o której nam Roman mówił przez telefon, że wynieśliśmy się z Bochan, bo się za gorąco zaczęło robić i przenieśliśmy się właśnie do centrum miasta. A nie, mamy tutaj też dom. Ciekawe, czy przenieść... A nie, to pewnie nie przeniosło samochodu. Dupa. No i co? Dzisiaj sobie zrobimy Francisa... Nie, no Playboy Xa, bo dawno go nie robiliśmy. I Francisa, któremu pomogliśmy w ostatnim odcinku z tym. W ostatnim odcinku z prawnikami. Umówiliśmy się na rozmowę. I normalnie jego plany poszły z dymem. Znaczy nie dosłownie. Witam panią bardzo serdecznie. A pani tą łapkę zostawiła? Właśnie tak myślałem. Ma pani zostawić. A wy? Wy zostawicie? Nie, chamskie wypraszanie lajków. Żartowałem. Dobra, jedźmy do Playboy Xa. Naszą BM-ką. Ta E46 normalnie to jest. Zaznaczmy tylko trasę, bo jestem troszeczkę jeszcze niedoinformowany, jak dojechać do tego miejsca. No i co? W poprzednim odcinku było troszeczkę dymów, był nawet wyścig. A teraz przejeżdżamy koło psiarni, znaczy psiarni, koło budy. No i co? Tak jak mówię, w poprzednim odcinku było grubo, ale też są pewne plusy. Pościgaliśmy się za ten czas, zanim w wolnym czasie, nie za ten czas. I pomogliśmy mafii włoskiej. Czyli tak jakby jest też taka związana z mafią dosyć spora. Znaczy w sumie to są same mafie. Pomagamy samym mafiom, jesteśmy najemnikiem, ale to już kij. Niech dalej myśli Niko, że jest wolnym człowiekiem. Chociaż jesteśmy wolni, bo tak naprawdę robimy dla kogo chcemy, co chcemy i kiedy chcemy. O, no dobra, tak powiedzmy to w przenośni. Zobaczmy, co mamy dla Playboy Xa. Pamiętajmy, że trochę porozwalaliśmy mu plany, niszcząc klub dla dorosłych. Mamy igraszki w Holandii.
Sup, money? Hey, man.
Business is tough. Now, I ain't a cold person. I mean, I am cold, but motherfucker.
What are you talking about?
You want a drink? Man, have a seat, man.
Tak.
All right.
Now, I got into this dope game because it was the only thing that was open to me, man. The only thing, man.
Hey, I am not judging.
No, listen. Now, I paid my dues. Now, I learned in a hard school, man. And I changed stuff. You know me. I do this stuff so I got a chance to do some good in this town.
So you say.
So I say. So I do. When I get the money, man, I will build parks. I will sponsor kids. I will save lives. But I gotta have the money, man. There's all this, it means nothing if you ain't got the heart, Niko.
Amen, brother.
I mean, fuck, man. Fuck! The thing is, you know, Jesus, he did some crazy shit too. I mean, everyone does. He killed people. He killed that John the Baptist cat. He did what he had to.
I don't think you're correct about that.
Zabił Jana Co?
Man, the point is, man, history <laughs> is a long time. And you only got one chance. And Dwayne, man, Dwayne, it's like he thinks it's 1992, and the best that you could hope for is a gold chain and a pager. You know, he looks at me like he wants me dead. I took care of business. I gave him money, but because I won't bow down to him and treat him like he the almighty, motherfucker wants to pop me.
Dwayne is a little troubled. He was in prison a long time. Maybe you guys should talk.
No, I tried talking. No, I tried giving him half of the business. I tried everything a man could reasonably try and still call himself a man.
So what you gonna do? Kill him?
Hey, I didn't say that. Man, you cold.
I was joking.
But what else is there? I mean, Cash been talking. Now I hear things. Said you and me was too tight now. Said you disrespected him. Called him mad. <laughs> He's gone crazy. I mean, he's gone. Prison does that.
Well, you can't kill him.
Nope.
Nope.
But you can.
But I don't want to.
Well, neither do I, man. But if he goes insane, we all dead anyway. I mean, Dwayne is a killer.
I don't like this conversation.
A on to niby nie.
Do you think that I do?
Niby nie.
But it's kill or be killed out there. You got a lunatic after you? Man, you dumb. Now, I will give you a lot of money. Because see me, now I ain't scared of no one. But a motherfucker says he's gonna kill me, the motherfucker's gonna die.
Man, I'm not sure. I got to think about it.
Well, I hope you see some sense. I will be in touch.
Czemu on ma zdjęcie Dwayna, skoro się nie lubią? Na ścianie. Ty, a to była po prostu scena. Ale dowiedzieliśmy się sporo rzeczy. Czyli, że jesteśmy w rozsypce. Francis. Jedziemy do Francisa, najprostsza droga to jest. Bo co zrobić? No Dwayne, Playboy X, no między nimi nie jest dobrze. To widać i wiemy. Więc wiecie. Więc przydałoby się może jakoś ich pogodzić, chociaż nie wiadomo, jak oni to tam wymyślą. Pewnie się jak zwykle wszyscy pozabijają i Niko będzie miał przesrane. Wow. A da się to obrócić? Nie. O, patrzcie, samochód. Spróbujmy odwrócić naszą BMK. O kurde, jak obraca. O, jest. O to chodziło. Jak odwrócić samochód? Weź inny samochód. Jak sobie nie poradzisz. Trochę na dachu jest przy... No i co robisz, no? Jezus o Jezu, jeszcze policja była w okolicy. Dobra, trudno, przecież jedziemy na komendę. Kurde, ale właśnie, jedziemy na komendę. O Jezus, ile tu jest psów. Zmieniłem zdanie, jednak jedziemy do Michelle robić... Znaczy do Michelle, nie wiem, jak jej tam było, nie... Ja pamiętam ją, tą, co nas zdradziła. Zdradziła, no, szpiegowała nas ta, co... Ta taka niedobra, taka... Zła pani, żeby jej tak źle nie ująć, żeby nie było źle. Żeby nikt się nie powiedział, że to jest źle powiedziane. A, jest. Dobra, wchodzimy. Urzędnicy, nienawidzę was.
Come in. You're late, and please calm down out there.
Excuse me?
I didn't give you a free pass to act like an asshole. You're bringing a lot of heat. Hang out with bad people, doing bad things, making idiot moves.
I'm an idiot. I move.
True, <laughs> but the last thing I need is you getting caught.
Why? Because I lead them to you in some plea bargain thing?
To me? Who am I? There's 100 guys in this building alone who fit my description. Middle-aged men, paunchy, glasses. You bring them here?
What's this? Empty office leased to a man who died in the last days of Vietnam?
Ooh.
Call me up.
Huh.
My number never existed. No, I'm not too worried about that. I mean, I think you'll end up on a flight deck, but that's your business.
Then what?
Because you're good. Because I need you to keep being good. And you're getting distracted.
Oh.
Funny.
<laughs>
Yeah, good. I need someone neutralized. Guy is moving a lot of money for terrorists. Whatever. It doesn't really matter. The guy's gotta go. But I need to know his movements first. How? I've got something that's going to help you. Head over to Albany Avenue in Lansing and give me a call. Go.
Can I get paid for this? Can I get a medal?
Did you get a medal in your last war?
What did you give Michelle? For me?
Michelle, Karen, we gave her her life back. We didn't play too rough. We gave her some money. She still works for us.
What about me?
We'll discuss that later.
Co za... No. Dobrzy ludzie. Tacy niewykorzystujący innych... Prius. Priusy, hybrydy. Weź. Weź mi to usuń z życia, proszę. Jakieś elektryki jeszcze. Nie to, że nie jestem za ekologią, ale samochód... Będzie ktoś dzwonił. O, właśnie. Nie to, że nie jestem za ekologią, ale samochód powinien mieć dźwięk i palić paliwo i w ogóle konie powinny się same wyciągać z ulepszenia samochodu. Dzwoni, odbieramy, bo zaraz rozłączy. Kurde, no nie trafiłem przy... O, dokładnie.
Nearly there? You're about to see a chopper taking off from Civilization Plaza. We need to get hold of it. Follow it. Wait until it touches down. Then, when the passengers are out, get in and fly to the airport in Dukes.
Okay then.
Okej. Byku, nie ma problemu. Jak ja jestem najlepszą wersją siebie. Rzeczywiście startuję. Nie strać go z oczu. No, w sumie... Ło, jakie hardkory. A ta taksówka to co odwala? No, dobra, jedźmy sobie tak. Nie próbujmy go wyprzedzić, bo będzie się nam kijowo jechać. Nie gadaj. O Jezu. Dobra. Nie gadaj, że on leci tam do tej... Ojej.
Dobra, widzę go dalej. Skręca w prawo. Za budynkiem. O Jezu, ten filar, ta skrętność tego samochodu normalnie powala. Ale on strasznie nisko leci, trzeba być nierozważnym. Kto mu w ogóle tak pozwolił? Nikt! Jest bogaty, robi co chce. Ale nie tracę go z oczu. Aha. Czyżby będzie lądował? Ta, ląduje. Pozwól wylądować. Ła, farta ma. Zabierzmy jakiś samochód, żeby... Bo ten to już nic nam nie pomoże. Ukradnij helikopter. Byku! Teraz mi o tym mówisz? Dobra. Ukradnij helikopter. Żaden problem. Dobra, z buta, kurde. Jak dostaję? Broń, broń, broń. Dajcie mi broń. I co? Helikopter.
Okay, then, let's fly this thing.
Jezu. Dobra, lecimy, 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 nie śpimy, panowie. Nie będę obniżał żadnego poziomu lotu. A kogoś ten. Roman, co chcesz?
Cousin, how you doing? I'm in the gentleman's club. I think you'd really get into this. You should come down.
I don't know if you can Hear it, Roman, but I'm in a helicopter. Yes, that is the crazy shit I am having to get up to after you introduced me to Michelle. Or Karen, or whatever her name really is.
I don't get it. She a government agent or an undercover cop? What is she?
Shit, I don't know. All I know is that her friends have got me by the balls.
Someone's got to be by the balls too, cousin. I'll send you a pic.
Nie chcę widzieć tego zdjęcia. Nie, nie popatrzę na to zdjęcie. Nie pokażę go. Nie. Nie ma takiej opcji. O kurde, to się robi niebezpieczne. Strasznie jasne podłoże. Wyląduj obok ładowni. O, spróbujmy idealnie.
Thank you. We'll take it from here.
Tyle, no ja chciałem jeszcze. 7000? No o, a mogę tym?
My men have the chopper. They're going to strip it down and put it back together. It should be ready for you when you need it.
Why would I need it?
The guy I told you about. The guy you need to eliminate. The only way you'll get to him is in the air. I'll call you when we have a window. Goodbye.
Mogę tym? Mogę? Nie mogę, no. A tym? Nie mogę, no. Little Jacob, ej! Niko, trzeba czasem się... Niko, trzeba razem coś zrobić za czas... Okej. No dobra, przynajmniej nie musieliśmy sprawdzać, co Roman nam chciał przekazać.
Ti si slučaj za psihiatra.
Ej, bo miałem tu samochód.
Kurde, ja chcę ten samochód. Ja chcę...
Out of it, come on.
Jaki fajny. Ciągnik lotniskowy. Ło. Frajerze, jestem szybszy. Mogę coś podpiąć? Nie, no. Jak ja stąd wyjeżdżam? Ja, Dwayne.
Niko, man, I'm going crazy. Since I got out, things just don't make no sense.
Have things ever made sense?
They made sense inside. 3 meals a day, time in the yard, lockdown at 8. Things out here is mad crazy.
Tell me about it.
On the down low, I think Playboy wants me dead. Might just let him do put a cap in my dome. End it all.
That what you want? Seriously?
Nah, fuck that shit. I ain't ready to go out yet. I need you to get him for me. I can't do it myself. He was my boy back in the day. That's something I won't be able to forget. You seem like you got my back, Niko. Help me out on this one, dog. I'll stick by you till the end. Take him out for me.
That's a pretty heavy request, Dwayne. Playboy was your best friend. And he's always been straight with me, more or less. I'll have to think about it.
Ty, naprawdę? Ha, to ma cofanie jak ciężarówka. Ale tak poza tym to się coś tam stało tam. Znaczy Dwayne chce, żebyśmy zabili Playboy Xa, a Playboy chce, żebyśmy zabili Dwayna. Chcę powiedzieć tylko jedną rzecz, że to jest śmieszna sprawa. <laughs> A tak poza tym to będziemy kończyć ten odcinek tym Little Jacob. Little Jacob jeszcze. Niko, dzwoń do mnie, tu jakieś kasy potrzebujesz, jakieś ja i Batman. Dobra. Tym może się zajmiemy w następnym odcinku. Ale tak poza tym, tym ciągnikowym akcentem i tym, że każdy chce się pozabijać, kończymy na dziś i co? Widzimy się za 2 dni w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam, byłem Horrhe, cześć, cześć!